Kolorowe warzywa i owoce prezentują swoje moce.
Hej Szymon, co robisz?
Obieram warzywa.
Mogę ci pomóc?
No jasne.
A co dziś przygotujemy?
Mam za zadanie przygotować kolorowe danie.
A nie możesz po prostu wysypać kolorowych żelków i cukierków?
Wydaje mi się, że to słaby pomysł.
Wiem, wiem. Mama mi mówiła, że kolorowe owoce i warzywa mają prawdziwe barwniki, a cukierki sztuczne.
Naturalne barwniki występujące właśnie w warzywach i owocach mają dobry wpływ na nas. A te sztuczne barwniki, na przykład w słodyczach i napojach, mogą szkodzić, na przykład utrudniać koncentrację, naukę. Różne kolory warzyw i owoców to różne moce dla naszego organizmu. Zacznijmy od zielonych. Na pewno znacie ich bardzo dużo. Brokuł, szpinak, zielona fasolka szparagowa, zielone szparagi, brukselka, sałaty, na przykład rukola, roszponka, a z owoców agrest, kiwi. Mają one niezwykle ważny wpływ na nas, szczególnie te liściaste są jak Porsche wśród samochodów. Poprawiają pamięć i koncentrację, wpływają pozytywnie na pracę serca i krzepliwość krwi, co jest ważne na przykład gdy się skaleczymy. No i możemy osiągać lepsze wyniki sportowe. A ten ważny zielony barwnik to chlorofil. A teraz pomarańczowe oraz żółte warzywa i owoce. Tu mamy ulubioną przez wszystkich marchewkę, ale też dynię, żółtą paprykę, kukurydzę, morele, brzoskwinie, mango, ananasy, słodkie ziemniaki. Szczególnie ważne są dla dobrego wzroku i ładnej cery oraz prawidłowego wzrostu. One swoją moc zawdzięczają karotenoidom, a głównie dwóm barwnikom, pomarańczowemu beta-karotenowi i żółtej luteinie. Czas omówić czerwone warzywa i owoce. Pomidory, papryka, truskawki, maliny, czerwone porzeczki, czerwone czereśnie, arbuz, czerwony grejpfrut. One dają nam moc odporności, bo są wyjątkowo bogate w witaminę C. Działają jak czerwona straż pożarna gasząca pożary. Wbrew obiegowym przekonaniom, najlepszym źródłem witaminy C nie są cytrusy. Jednym z najbogatszych źródeł witaminy C jest papryka oraz pomidory i truskawki. Za ich czerwony kolor odpowiadają antocyjany i likopen. Najwięcej likopenu jest w pomidorach i jego przetworach.
Teraz słów kilka o niebieskich i fioletowych warzywach i owocach. Należą do nich buraki, modra kapusta, bakłażan, śliwki, borówki, jagody, jeżyny, czarne porzeczki. Niektóre z nich, jak na przykład bakłażan czy śliwki, mają jedynie ciemną skórkę, a to dzięki obecności polifenoli. Inne, jak burak, są całkiem fioletowe i zawdzięczają to obecności betaniny. Im ciemniejsza barwa granatowa, bordowa czy wręcz czarna, tym więcej supermocy. Te warzywa i owoce poprawiają pamięć i koncentrację, a także samopoczucie. Okazuje się, że betanina to doskonały wyłapywacz wolnych rodników, które nie są korzystne dla naszych komórek. I przyszła pora na pora, czyli białe warzywa i owoce, a wśród nich cebula, czosnek, kalafior, seler, pietruszka i gruszka oraz banany. Dlaczego płaczemy podczas obierania cebuli? Dlaczego babcia poleca jedzenie czosnku, gdy jesteście przeziębieni? To wszystko dzięki związkom siarki, które silnie walczą z bakteriami i wirusami. Pozostałe białe warzywa i owoce regulują pracę przewodu pokarmowego. Działają jak super odkurzacz, który wyczyści wasze jelita. A wielu naukowców mówi, że jelita to drugi mózg człowieka, więc trzeba o nie dbać, żeby i to drugie centrum zarządzania dobrze działało.
Do tej pory myślałem, że najważniejsze jest, abym jadł pięć porcji warzyw i owoców dziennie.
To prawda. Teraz już wiesz, że trzeba jeść pięć kolorów warzyw i owoców dziennie, ponieważ każdy kolor daje nam inną moc.